Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dziś spacer z Roksiałką. Wybrałyśmy się do lasu w poszukiwaniu grzybów. Tak, grzybiarze z nas jacyś specjalni nie są. No ale to czy tam to potrafimy rozpoznać. No i tak, poszukujemy. Są grzyby widać, są maślaki, są nawet kanie widziałam, chociaż ja kani nie zbieram, bo nie, po prostu nie. Nie, niby potrafię rozpoznać, ale wiecie co, kania to taki grzyb, który można pomylić z muchomorem sromotnikowym bodajże. I ta pomyłka może kosztować życie, a w najlepszym przypadku przeszczep wątroby, także ja wolę takich rzeczy unikać. No nic, idę sobie, patrzam, co tutaj ciekawego. W sumie jestem w tej chwili pierwszy raz w tym miejscu, nie byłam jeszcze. Tak. Taki spacerek po lesie po prostu. Zobaczymy, co jest. Głównie chodzi mi o prawdziwki, o podgrzybki, te zajączki bodajże, czy jak one tam się prawidłowo nazywają. Maślaczki tak, ale to nie dzisiaj raczej. Na maślaczki to trzeba, wiecie, się wybrać specjalnie, tak żeby tam mieć potem gdzie łapy ogarnąć, bo maślaki, wiadomo, brudzą. No jak widzicie, ten nasz las to nie jest taki las, jak znacie w większości Polski, że to są w większości czy nie większości, no nie wiem, może u Was też są takie lasy, że to jest las, tu są drzewa mieszane, liściaste, iglaste, a nie po prostu plantacja sosny, jak w Borach Tucholskich, gdzie notabene lubimy jeździć na grzyby, bo jeżeli chodzi o sam zbiór grzybów, tam się fajnie zbiera. Nie ma po prostu, no chodzi się nie po jakichś górkach, nie po jakichś zaroślach, tak jak tutaj, tylko faktycznie jest to las, w którym idziemy sobie prosto, podzielony na sektory, tam się raczej ciężko zgubić, zawsze dojdzie się do jakiejś drogi, no a tutaj to tak różnie. My ten las tutaj nasz przy działce dopiero poznajemy pomalutku sobie. No tak, trzeba znaleźć jakieś fajne miejsca właśnie na ulubione grzybki. Teraz idę sobie po prostu tak na rekonesans. Może uda się niebawem wybrać, chociaż zapowiadają ochłodzenie w nocy. Pogoda cały czas jest taka w sumie niestabilna, raz pada, raz świeci słońce. No ale wiecie co, nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani ludzie, jak to mówią. No i idziemy sobie właśnie na spacerek. Mam kawę w termosie, zostawiłam tam na działce w samochodzie. I no i co? I włączę się za chwilę, zobaczymy, co tam będzie. Jak wrócę, to sobie kawkę zrobię. No a teraz idę zobaczyć, co tutaj słychać ciekawego.
Ten chyba robaczywy będzie. Ale pachnie. Super. Pierwszy już jest. Nie wiem, czy nie robaczywy, bo tak trochę dziurek ma. Możliwe. No to rozglądamy się za kolejnymi, bo pewnie tu gdzieś są jeszcze. I jeszcze jeden tu się ukrył ładnie. <laughs> No chodź, malutki, chodź. O, czemu tak ciężko wychodzisz? Chodź. Kapelusz mu oderwałam, ale ładny. Mamy jeszcze jednego. A to koźlarz. No chodź, malutki. Piękny, malutki koźlarz. A. Ładniutki, ładniutki, nie powiem, bo tu jest jeszcze jeden obok niego. O, tu mamy drugiego.
Chodź tu. Ten trochę obżarty. Ale ten piękny, ten pierwszy. A tutaj to na maślaki to prawie z kosą można przychodzić. Jeden obok drugiego. <laughs> Jeden obok drugiego. I tu, i tam. Także dobre miejsce na maślaczki. Ale tak jak mówiłam, nie w tej chwili. No dobra, wyszłam już na główną ścieżkę. Pomalutku wracamy. No jak na rekonesans. Można powiedzieć, że coś tych grzybków jest. Ja sobie jeszcze w jedno miejsce zajrzę. Tam, gdzie jakiś czas temu znajdowaliśmy prawdziwki. Może jeszcze coś będzie, ale tak to powolutku do domku, <laughs> na działkę się z powrotem wybieram. 3,5 kilometra prawie, w sumie trochę więcej, bo za późno włączyłam śledzenie trasy. Myślę, że około 4 kilometrów mamy w tej chwili. Teraz wrócimy z powrotem. Oczywiście teraz będzie droga krótsza, bo już nie będę nigdzie tam w las wchodziła. Już sobie pójdę prosto na działkę. No i tylko mówię, to jedną miejscówkę chciałabym jeszcze zobaczyć. Tu jakaś wycinka była, ale to już chyba w zeszłym roku nawet. No, także grzyby są. I malinki jakieś. O. No, w lesie dużo różnych fajnych rzeczy można znaleźć. Szkoda, że w tym roku się spóźniliśmy na jagody. No ale nic, trzeba będzie w przyszłym roku przypilnować, bo tutaj dużo tych jagodowych krzaczków jest. No i na pewno da się jagód nazbierać, ale jakoś w tym roku nam nie wyszło. W ogóle w tym czasie nie byliśmy tutaj. Tu proszę, kolejna wycinka. Takie łyse placki zostawiają. No nic, dobra, włączę się jak będę już tam na miejscu. Jesteśmy już na działeczce. Zmęczone obydwie. No, ale fajny spacer. Już dawno, dawno nie byłam na takim długim spacerze w lesie i to się głównie liczyło. W sumie dzisiejszy wypad był tylko po to, żeby się przejść. Fakt, że się wieje mocno i tak, wiecie, chodzenie po lesie to tak jest wtedy zawsze ryzyko, że coś spadnie na głowę. Ale też się starałam nie wchodzić gdzieś tam w takie miejsca, gdzie były faktycznie jakieś stare, takie spróchniałe drzewa i tak dalej. No, co jeżeli chodzi o grzyby, moje zbiory dzisiejsze, nie ma tego dużo.
No ale wiecie co, no, jak na po prostu spacer w lesie, to jest nieźle. Ja jestem zadowolona, bo po prostu są grzyby. W zeszłym roku nie było grzybów, w tym roku też długo, długo nie mogliśmy się doczekać. A teraz w końcu są. Gdybym jeszcze zbierała pewnie maślaki, kanie i tak dalej, to byłaby pewnie cała taka siateczka, no siateczka papierowa, o, żeby nie było, że w jakąś tam foliówkę. Tak, no ja z reguły mam taką papierową siatkę gdzieś tam w plecaku, jak idę do lasu jesienią. W razie gdyby były grzyby, to taka papierowa siatka nic nie waży, a zawsze jest w co wpakować. No, aha, ten duży prawdziwek, którego znalazłam, nóżka była robaczywa, w środku jest całkiem nieźle. Może tam jakieś parę robaczków będzie, ale my jesteśmy akurat mięsożerni, nie jest tak tragicznie z nami. Tak, no początek niezły. Także no już wiem, <laughs> że Jarek będzie ciągnął też do lasu. Jak tylko będzie miał chwilę wolnego, to na pewno powtórzymy wypad, no bo on nie odpuści. Jak są grzyby, to na pewno będzie chciał iść. Tak, ja to teraz sobie poodpoczywam trochę, wypiję tą moją kawkę, nacieszę się jeszcze tą ciszą, tym spokojem, tą piękną pogodą. No i co? I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa! <laughs>